Siemanko, siemanko. Dzisiaj trenujemy w Sting Hive Muay Thai w Chiang Mai. Tak więc zanim tam wejdziemy, tradycyjnie zostaw łapkę w górę, komentarz, zasubskrybuj. A ja biorę i wbijam na matę. Lecimy.
Tutaj wjeżdża klasyczna rozgrzewka, czyli zaczynamy sobie od skakanki. Jak się rozgrzaliśmy skakaniem, no to trzeba jeszcze się rozgrzać na worku. I tutaj mamy freestyle przez trzy minuty. W międzyczasie chodzili trenerzy pomiędzy nami i mówili nam, kto z kim będzie robił tarczę i którym jest się w kolejce, bo tutaj wygląda to tak, że przeważnie są dwie osoby na trenera i robi się jedną rundę na tarczach, później jest przerwa na worku i znowu tarcze i znowu worek i takich rund jest do zrobienia trzy. I tutaj właśnie jedna z tych trzech rund, jak możecie zobaczyć, nie ma żadnego szaleństwa, bardziej na spokojnie te tarcze są robione. Mimo to, że jest robione na spokojnie, to nie zapominamy o najważniejszym, czyli dziesięć na stronę musi być kopnięte. Prawa zrobiona, czas na lewą. Żeby sobie jakoś urozmaicić te rundy na worku, no to zrobiłem sobie jedną rundę tylko ręce i to bez przerwy. Lecimy trzy minuty. Kolejna runda to ćwiczenie pomagające w rozkopaniu się, czyli kopiemy na przemian raz prawa, raz lewa. A wszystko kończą kolana.
Na koniec treningu jeszcze zrobiliśmy sobie sparingi. Ci co chcieli, niestety za dużo nas się tutaj nie zgłosiło, była nas czwórka, tak więc zrobiliśmy trzy rundy, tak żeby był każdy z każdym. Niestety nie wiem, jak ja sprawdzałem to ustawienie kamery, wydawało mi się, że jest dobrze, a niestety widok tutaj nie za dobry. Pomimo tego, że było nas niewielu, no to bardzo przyjemne sparingi, takie na mega luzie, bez żadnej spiny. A po sparingach jeszcze dwadzieścia pompek i można kończyć trening. Po treningu elegancko można sobie usiąść tutaj na takim jakby ogródku, wciąż na terenie klubu, wypić kawkę albo szejka i się zbierać.
No i mamy to, trening w Sting Hive zrobiony. Ogólnie mają dwa kluby, jest Sting Club i Sting Hive. I jak rezerwujecie miejsce, no to warto się upewnić, w którym miejscu chcecie trenować. Ogólnie miejscówka fajna, kosztowo nie za drogo, tak więc zdecydowanie mogę polecić. A ty zostaw lajka, napisz w komentarzu, co uważasz o tym klubie, o tych treningach. I widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć.